W Szpitalu Grochowskim otwarto nową pracownię tomografii komputerowej. Dotychczas pacjenci musieli jeździć na to badanie do innej przychodni. Nowy tomograf ze skanem spiralnym został wyposażony w automatyczną dwukomorową strzykawkę do podawania kontrastu, dwie stacje diagnostyczne do analizy badań, system archiwizacji z łącznością internetową. To urządzenie pozwala na wykonywanie badań dynamicznych obrazujących ruch stawów czy przepływ krwi w narządach jamy brzusznej. To jedna z najskuteczniejszych metod obrazowania stosowanych na świecie w diagnostyce. Targi nowoczesnej i, jak widać, nie tylko sztuki użytkowej trwały dwa dni. W centrum przy ulicy Cybernetyki wystartował projekt Salon Artystów Rzemiosła, w ramach którego można na nowo odkryć świat mistrzów rzemieślniczych, poznać i docenić ręczne, precyzyjne wykonanie, dobór materiałów i nierzadko unikalne formy. Coraz częściej nowocześni projektanci zwracają się w stronę mistrzów rzemiosła. Przywrócenie tytułu Mistrza Rzemiosła Artystycznego świadczy o uznaniu dla fachowości i twórczej kreacji prawdziwych rzemieślników. Pięciu robotników pracuje, wraz z nimi pięciu aktorów, reżyserka i ekipa filmowa. W warsztatach M P O już wkrótce otwarte zostanie Centrum Artystyczne Nowego Teatru. W tych wnętrzach uczestniczyliśmy w performansie Daniela Köttera Neues Theater. Wszystkim pracującym mogą przyglądać się widzowie. Całość rejestrowana kamerami bierze pod uwagę również obecność publiczności i ich ewentualne interakcje w procesie tworzenia. Powstający zapis podkreśla związek między swoistym teatrem a społeczeństwem. Ostatnie spojrzenie do słownika. Chwila koncentracji i dwieście siedemnaście osób rozpoczyna szóste ursynowskie dyktando. Tekst nawiązujący do walki o byt wśród rozwichrzonych wierchów dzikiej przyrody przygotował profesor Jerzy Bralczyk i doktor Grażyna Majkowska.
Jak to z dyktandami było trudno. Pozornie nieskomplikowany tekst miał w sobie sporo trudnych, zwłaszcza do prawidłowego zapisania, słów. Mistrzem ortografii Ursynów dwa tysiące jedenaście został Bartosz Wojciechowski, który w dyktandzie zrobił tylko dwa błędy. Z okazji siedemdziesiątej rocznicy urodzin Włodzimierza Nahornego odbył się jubileuszowy koncert. Przybyliśmy na jego próbę w Mazowieckim Centrum Kultury. Jedziemy. Włodzimierz Nahorny to legenda polskiego jazzu, pianista, saksofonista, kompozytor i aranżer, autor znanych piosenek, muzyki do wielu filmów i spektakli teatralnych. Wraz z Nahorny Trio i Nahorny Sextet zagrali wspaniały urodzinowy koncert.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.